Wykorzystał. Szkoda, że nie potrafi powiedzieć, że kontynuuje dzieło, że polityka, ta niedobra polityka wygrywa.
Chciałbym, żeby nie kontynuował, bo to oznacza kompletną izolację Polski na arenie międzynarodowej.
Komisja Europejska czeka na rozwiązania, które m.in. przywrócą standardy w dyscyplinowaniu sędziów i pozwolą na powrót do orzekania tych, którzy zostali bezprawnie odwołani. We wczorajszej uchwale polski Sejm zgodził się z taką oceną unijnych sądów.
Bardzo szczegółowo przyglądamy się propozycjom ministra Bodnara i jego zespołu. Zbyt wcześnie, by oceniać, czy jest to wystarczające działanie, by spełnić kamienie milowe.
Zmiany w sądownictwie to warunek odblokowania głównej puli pieniędzy z KPO, w tym pierwszych 7 miliardów euro, o które polski rząd wnioskował w ubiegłym tygodniu.
Komisja musi otrzymać przekonujące dowody na to, że ruszył proces przywracania praworządności. Niekoniecznie to muszą być ustawy, ale jakieś inne wydarzenia, na przykład rozporządzenie Rady Ministrów.
Nie ma nic na gębę, muszą zdarzyć się fakty. Te fakty, one mają charakter zarówno prawny, jak i polityczny.
Podobnego zdania są zagraniczni europosłowie, którzy przez ostatnie 8 lat śledzili i krytykowali zmiany w polskim sądownictwie.
Chcemy, by te pieniądze dotarły do Polski. Ci, którzy blokowali praworządność, już tego nie robią.
Jeśli Komisja Europejska uzna, że działania polskiego rządu przywracają niezależność sądownictwu, to uruchomi nie tylko pieniądze z KPO, ale również z Funduszy Spójności, czyli w sumie prawie 140 miliardów euro. Dorota Bawołek, Bruksela.
Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik nie są już posłami. Decyzję o wygaszeniu ich mandatów podjął marszałek Sejmu Szymon Hołownia. To konsekwencja prawomocnego wyroku za aferę gruntową. Obaj politycy zostali przez sąd skazani za przestępstwo umyślne. Prawo i Sprawiedliwość stanowczo protestuje i mówi o politycznym wyroku. Głos zabiera także prezydent, który upomina: ułaskawiłem skutecznie, przesłanek do wygaszenia mandatów nie ma. Dziś na sejmowej stronie pojawiły się dwa postanowienia. Marszałek Hołownia wygasił mandaty poselskie Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika. To otwiera drogę do odbycia przez nich kary 2 lat więzienia. Byli ministrowie mogą się od tej decyzji odwołać do Sądu Najwyższego. Decyzja marszałka Sejmu to konsekwencja prawomocnego wyroku Sądu Okręgowego w Warszawie, który skazał polityków za przekroczenie uprawnień w związku z tak zwaną aferą gruntową. W 2015 roku, jeszcze przed zapadnięciem prawomocnego wyroku, Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika ułaskawił prezydent Andrzej Duda. Tę decyzję zakwestionował Sąd Najwyższy i uznał ułaskawienie za bezskuteczne, nakazując Sądowi Okręgowemu ponowne rozpatrzenie sprawy. Przenosimy się za ocean. Tam nie milkną echa decyzji Sądu Najwyższego stanu Colorado, który wykluczył Donalda Trumpa z prawyborów. Sąd orzekł, że Trump nie może być ponownie prezydentem ze względu na udział w powstaniu przeciwko Stanom Zjednoczonym. Chodzi o słynny atak na Kapitol, do którego zdaniem demokratów zagrzewał były prezydent. Sandra Myje.
Losy demokracji leżą w rękach najważniejszego amerykańskiego sądu. To chyba jedyna kwestia, w której zgadzają się zarówno przeciwnicy, jak i zwolennicy Donalda Trumpa.
To jest zła decyzja. Uważam, że to rażące naruszenie praworządności.
Atak na Kapitol 6 stycznia 2021 roku był bezprecedensowym atakiem na siedzibę amerykańskiej demokracji.
I to właśnie rola, jaką w trakcie szturmu odegrał były prezydent, jest podstawą do historycznego wyroku sądu, zgodnie z którym został wykluczony z prawyborów w Colorado. Nie oznacza to jednak, że Trump wypadnie z walki o najważniejszy urząd w kraju. Republikanie nadal mogą go nominować.
Gdyby to się miało utrzymać, to to spowodowałoby ogromny kryzys, ogromne wątpliwości co do wchodzenia nie do końca uprawnionej instancji w cały proces wyborczy.
Wyrok sędziów z Colorado to dopiero początek polityczno-prawnego sporu.
Desperacko chcą nas powstrzymać wszelkimi niezbędnymi sposobami. Aby wygrać te wybory, są gotowi naruszyć Konstytucję Stanów Zjednoczonych.
O tym, czy 14. poprawka ma zastosowanie, powinien zdecydować sąd, ale z pewnością popierał bunt. Nie ma co do tego wątpliwości. Żadnych. Zero.
I tu pojawia się znak zapytania. Paragraf 3 14. poprawki do Konstytucji Stanów Zjednoczonych zabrania sprawowania urzędu osobom, które zaangażowały się w rebelię. Problem w tym, że nie jest on precyzyjny.
Jedna rzecz to jest to, czy poprawka obejmuje prezydenta jako urzędnika państwowego, czy nie, a druga rzecz, czy zachowanie Donalda Trumpa 6 stycznia, nawoływanie do idziemy na Kapitol i tak dalej, mieści się w ramach definicji słowa insurrection, czyli rebelia.
A to oznacza, że przyszłość Donalda Trumpa leży w rękach Sądu Najwyższego Stanów Zjednoczonych. Sandra Menie.
Dramat na ulicach Pragi. Ludzi uciekających w panice i kryjących się na gzymsie tuż pod dachem wysokiego budynku. Widać na zdjęciach, które dotarły do nas ze stolicy Czech. W strzelaninie, do której doszło na praskim uniwersytecie, zginęło co najmniej 15 osób, a 24 zostały ranne. Jak informują czeskie służby, napastnik to 24-letni student. Najpierw w rodzinnej wsi zamordował ojca, a potem zadzwonił na policję. Poinformował, że jedzie uzbrojony do Pragi. Pracownicy uczelni dostali e-mail z informacją, że w jednym z budynków jest strzelec. Nakazano, by nie ruszali się z biur, zaryglowali drzwi, zabarykadowali je meblami i zgasili światło. Plac Jana Palacha został odgrodzony i otoczony przez policjantów z karabinami, a okoliczne ulice ewakuowane. Po południu czeski minister spraw wewnętrznych Vít Rakušan powiedział tamtejszej telewizji publicznej, że osoba, która otworzyła ogień, nie żyje. Dodał, że na miejscu nie ma innych podejrzanych i nie ma zagrożenia, ale prosił mieszkańców Pragi o współpracę z policją.
Andrzej Poczobut, polsko-białoruski dziennikarz i opozycjonista, spędzi w łagrze kolejne święta Bożego Narodzenia. Reżim Aleksandra Łukaszenki więzi go już ponad 1000 dni. Mateusz Lachowski.
Andrzej Poczobut został zatrzymany prawie 3 lata temu, dlatego że chciał, aby jego kraj był wolny i miał odwagę krytykować białoruskiego dyktatora Aleksandra Łukaszenkę. W tym roku usłyszał wyrok 8 lat łagru. Skazano go na podstawie fałszywych zarzutów o wzniecanie nienawiści. Teraz jest w Nowopołocku w kolonii karnej o zaostrzonym rygorze. Przez cały czas przebywa w karcerze.
Jest w miejscu, który jest taką fabryką do niszczenia ludzi, do powolnego ich wykańczania w koszmarnych warunkach.
To nie pierwszy raz, kiedy Poczobut jest więziony przez białoruski reżim. Wcześniej był aresztowany w 2011 i 2012 roku. Mimo strasznych warunków, w jakich przebywa dziennikarz, nie poprosił białoruskiego dyktatora o łaskę.
Ciągle jest nieugięty, niepokorny, ciągle się stawia, ciągle pokazuje swoją moralną wyższość nad systemem białoruskim i jego funkcjonariuszami.
O uwolnienie Andrzeja Poczobuta apelowały polski Sejm i Senat, Parlament Europejski i instytucje Unii Europejskiej. Polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych twierdzi, że dotychczas robiło wszystko, aby doprowadzić do jego uwolnienia. Efektów jednak brak. Wyciągnięcie Poczobuta z łagru to jedno z najważniejszych zadań stojących przed ministrem Radosławem Sikorskim.
Andrzej Poczobut stał się dla nas wszystkich symbolem niepodległego ducha, wiary w ideę wolności. On jest w więzieniu dlatego, że reżim Łukaszenki się go boi.
Od czasu do czasu pojawia się ktoś taki jak Andrzej, który niezłomnie pokazuje, na czym polega stanie przy wartościach. I za to, myślę, wszyscy jesteśmy mu wdzięczni.
Każdy, kto chce wesprzeć Andrzeja Poczobuta i jego bliskich, może to zrobić za pomocą portalu patronite.pl, wysyłając wirtualną kartkę. Portal wydrukuje i dostarczy życzenia do rodziny Andrzeja Poczobuta.
Myślcie o Andrzeju, to jest prawdziwy, niezłomny dziennikarz, to jest prawdziwy, prawdziwy po prostu Polak, wierzący w to, co piękne w naszej historii. Człowiek, z którego można się po prostu, można czerpać wzór.
Nie zapominajmy o Andrzeju Poczobucie, który sam trwa przeciwko całemu aparatowi autorytarnego białoruskiego państwa. Już od ponad 1000 dni. Mateusz Lachowski.
Ciche święta w Betlejem, miejsce, w którym początki ma chrześcijaństwo, ponownie zmieniło się w miasto duchów. Wojna tocząca się zaledwie 70 km dalej wystraszyła pielgrzymów, turystów. Dla mieszkańców Betlejem to groźba katastrofy finansowej. Blanka Dżugaj.
To będzie naprawdę cicha noc w Betlejem. Zamiast śpiewu kolęd i głosów turystów ciszę w Ziemi Świętej przerwać może najwyżej ten dźwięk.
Tocząca się w regionie od października wojna Hamasu z Izraelem zamieniła Betlejem w miasto duchów.
To najgorsze święta w moim życiu.
Betlejem jako miejsce narodzin Chrystusa to dla wiernych miejsce szczególne. Przed pandemią ruch pielgrzymkowy był podstawą lokalnej gospodarki i zapewniał utrzymanie większości mieszkańcom.
Betlejem jest zależne od pielgrzymów i turystów. O tej porze roku zwykle jest tu pełno ludzi.
W mieście zamieszkanym przez niespełna 90 tysięcy osób jest 56 hoteli, setki lokali usługowych, warsztatów tradycyjnego rzemiosła oraz restauracji. W rekordowym 2019 roku Betlejem odwiedziło około 150 tysięcy osób. To liczba mieszkańców Bytomia. W 2020 i 2021 roku sektor turystyczny Betlejem stracił 1,5 miliarda dolarów. Ubiegłoroczne święta dawały nadzieję na poprawę sytuacji. Betlejem odwiedziło wówczas 120 tysięcy osób.
Pierwszy raz widzę takie Betlejem, a mieszkam tu od 35 lat.
Bank Światowy przewiduje, że na skutek wojny Izraela z Hamasem w 2024 roku palestyńskie PKB spadnie minimum o 6%. Szczególnie mocno wojna wpływa właśnie na turystykę. W Betlejem hotele, restauracje i sklepy znów świecą pustkami.
Hotel jest całkowicie pusty, nie mamy gości. Mieliśmy rezerwację także na przyszły rok, więc oczekiwaliśmy bardzo udanego 2024 roku. Wszystkie zostały odwołane.
Nie ma gości, więc nie ma pracy. Kanawati, jak wielu innych właścicieli lokalnych hoteli i restauracji, musiał zwolnić pracowników. Mieszkańcy Betlejem mówią wprost: walczymy już tylko o przetrwanie.
Nie chcemy tracić wiary, potrzebujemy nadziei na przyszłość dla naszych dzieci. W tym roku nie będzie obchodów Bożego Narodzenia w Betlejem i Palestynie. Świętowanie jest niemożliwe, gdy w Gazie giną ludzie.
Nie ma choinki, nie będzie świątecznej parady, ulicami Starego Miasta nie będą się przechadzać Mikołajowie. Jest za to żłóbek z Jezusem pod gruzami, bo zdaniem wielu mieszkańców miasta, gdyby Jezus urodził się teraz, przyszedłby na świat w Gazie. Blanka Dżugaj.
Aż trudno sobie wyobrazić, że święta mogą tak wyglądać. Tym bardziej, że u nas świąteczne przygotowania na ostatniej prostej. Ci, którzy zakupy mają jeszcze przed sobą, muszą przygotować się na wydatki. Jest drożej niż przed rokiem, ale dodajmy nieznacznie. Najwięcej wydamy na produkty spożywcze. Milena Borowska.
Przed świętami znów musimy przygotować się na duże wydatki.
Najdroższe no to są ryby. Święta najważniejsze rodzina, więc to jest no. A poza tym raz do roku są, więc można coś tam wydać.
Na najbliższych się nie oszczędza.
Każdy sobie zamawia inne ciasto, każdy zamawia inne danie. Już wydałam kupę forsy.
Średnio wydamy blisko 1500 złotych, najwięcej na zakupy spożywcze. Na szczycie listy w wielu domach niezmiennie jest karp. To koszt 25-30 zł za kilogram, więc podobnie jak rok temu. Ceny większości pozostałych produktów potrzebnych do przygotowania tradycyjnych świątecznych potraw tylko nieznacznie się zmieniły.
Jeżeli w zeszłym roku mówiliśmy, że mamy rekordowo drogie święta, to w tym roku możemy powiedzieć, że mamy tak samo rekordowo drogie jak w zeszłym roku.
Według raportu Związku Banków Polskich sama kolacja wigilijna będzie nas kosztować nieco ponad złotówkę więcej niż ubiegłoroczna, ale w stosunku do cen sprzed 2 lat mamy już wzrost o blisko 30%.
Myślę, że większość z nas jednak poczuje, że święta to są święta, ale na pewno z pieniędzmi wydawanymi ostrożnie niż dawniej.
W tym samym czasie toczy się gra rynkowa i bardzo wiele sieci, znając polskie przyzwyczajenia, wiedząc, że w grudniu ruszymy tłumnie na te zakupy, proponuje taką ilość promocji, że mniej więcej jesteśmy w stanie wydać podobne kwoty.
Oczywiście chcemy oszczędzać, ale nie przesadnie.
Jeżeli się planuje z wyprzedzeniem, poluje się na promocję, to można z takimi cenami jak w tamtym roku.
Plecak dla mamy, nauszniki dla dziadka, skarbonkę dla babci i płytę dla taty. Strasznie drogo jest. Bardzo drogo.
Na pocieszenie mam to, że moim zdaniem choinki nie zdrożały specjalnie w tym roku, a nawet może staniały.
Choć to nadal niemały wydatek.
Mogło być lepiej, ale najgorzej nie jest. Jak losusz.
Bo tradycja rzecz święta. Milena Bobrowska.
Szanowni Państwo, Telewizja Polska to nie tylko rzetelne informacje, ale ulubione Państwa seriale, programy, teleturnieje, do których nikt Państwu prawa nie odbierze. Wracamy do Państwa domów, chcemy wrócić do tych, którzy w ostatnich latach nie widzieli dla TVP miejsca na swoich pilotach swoich odbiorników.
Telewizja publiczna wraca do swoich widzów, czyli do swoich właścicieli, do społeczeństwa, do wszystkich i do każdego, niezależnie od światopoglądu, wieku, zainteresowań, religii. Oferta mediów publicznych zapewnić ma treści dla najszerszej grupy odbiorców.
Naprawdę potrzebujemy tego zrozumienia i zgody, żeby telewizja była i ogólnie, żeby media publiczne były takim, można powiedzieć, balsamem na nasze kłótnie i na to wszystko, co nas dzieli.
Młodzi mówią, że uciekają od mediów publicznych zrażeni ich brakiem obiektywizmu. Profesor Wiesław Godzic, medioznawca, rozumie tę ucieczkę i wierzy, że młodzi będą w stanie wpłynąć na zmiany. Sam będzie śledził je z uwagą.
Z tym, że żadnej telefilmowej oglądamy i krytykujemy. Ale myślę, że gorzej już być nie może niż było.
Telewizja publiczna należy do społeczeństwa i głos obywateli, a nie polityków, powinna wyrażać. Nie ma wątpliwości medioznawca.
To musi być telewizja, która ma autorytety. To musi być telewizja, która opiera się politykom, a polityków gdzieś tam w trzecim rzędzie ustala.
Bezstronność, przestrzeń dla rozmowy, dyskusji, debaty, dla miłośników różnej muzyki, różnych filmów, fanów teatru, filharmonii i dla tych, którzy wolą inny rodzaj rozrywki, ma być miejscem na różne gusty i różne potrzeby.
Nikt oczywiście nie będzie zdejmował Państwa ulubionych seriali, które goszczą w Państwa domach od 10, 20 czy nawet więcej lat. Jak Miłość na dobre i na złe. Ta oferta oczywiście zostanie. Będzie też wiele innych atrakcyjnych pozycji. Natomiast prawdą jest, że pewnych rzeczy nie będzie na antenach Telewizji Polskiej. Nie będzie chamstwa, nie będzie szczucia, nie będzie wykluczania. Będzie budowanie wspólnoty. Nie będziemy dzielić, ale będziemy łączyć.
Takie momenty wspólnoty zapewniała niegdyś z tej anteny Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Budowały wspólnotę wydarzenia sportowe, radość w ważnych momentach dziejowych, jak wejście Polski do NATO i Unii, i wspólny smutek w momentach dramatycznych, kiedy byliśmy, choć na krótko, naprawdę zjednoczeni. Telewizja ostatnich 8 lat pracowała nad tym, by podzielić Polaków. Słynne paski grozy były aż tak groźne, że stały się śmieszne. I śmiech stał się głównym antidotum na propagandę TVP.
Wybory przegrali szkoły patriotów.
Polacy zasługują na źródło informacji, które będzie niezawodne. Będą wiedzieli, że mogą mu zaufać.
Sondaż CBOS-u z tego roku pokazuje, jak ostatnie lata zniszczyły zaufanie do telewizji publicznej. W ciągu ostatniej dekady spadło ono o połowę i już tylko co czwarty Polak pozytywnie ocenia wiarygodność tego medium.
Ja mam ogromną nadzieję i wielką radość, że będziemy mieli moim zdaniem telewizję obiektywną, demokratyczną, telewizję, która będzie dla wszystkich obywateli. Wszyscy płacimy na tę telewizję, a ja 8 lat nie otworzyłam żadnego kanału publicznego.
Dla edukacji media publiczne mają niebagatelne znaczenie. Krystyna Górnicka, nauczycielka szkoły podstawowej, wskazuje szczególnie na jej wartość służącą do budowy społeczeństwa obywatelskiego.
Przydałyby się tutaj na pewno programy, które by zaopatrywały w niezbędną wiedzę naszych uczniów, żeby mogli tutaj w przyszłości stanąć jako pełnoprawni, pełnoletni obywatele, którzy znają swoją sytuację w społeczeństwie.
Odbudowa telewizji publicznej będzie wymagała prac wielu środowisk, kompleksowej ustawy medialnej, wysiłków społecznych. Student dziennikarstwa życzyłby sobie, by równać do najlepszych.
Myślę, że BBC może stanowić przykład dobrej telewizji publicznej, gdzie każdy znajdzie miejsce dla siebie.
Jeśli media się nazywają publiczne, to muszą reprezentować całą publiczność. I to się tylko osiągnie, jeśli rzeczywiście są bezstronni. Muszą być niezależni od rządu, niezależni od opozycji. To wszystko jest nieważne. Najważniejsze musi być publiczność.
Bezstronna informacja pozwala na podejmowanie racjonalnych decyzji przez jednostkę i całe społeczeństwo obywatelskie. Taki właśnie przekaz dostaną Państwo z telewizji publicznej. Małgorzata Nowicka-Aftowicz, Wiadomości.
Proszę krytykować. Będziemy słuchali. Jak będzie trzeba, to będziemy naprawiali. Obiecujemy to Państwu. I tyle dziś w 19:30. Zapraszam jutro na 19:30. Do zobaczenia.